Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań. I lepiej, żeby nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
To zależy. Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut. Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo. Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
Dlaczego? Czyżby świstak za mało ci zapłacił?
Nie, wręcz przeciwnie. Za swój ostatni miecz dał mi sto pięćdziesiąt bryłek rudy. Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberie, a to oczywiście kosztuje. Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.